Roku, którzy stawiliście opór niemieckiemu i sowieckiemu najeźdźcy. Stańcie do apelu.
Papież podobno też mówił po polsku.
Wzywam żołnierzy powrześniowych oddziałów partyzanckich. Przywołuję żołnierzy i członków Służby Zwycięstwu Polski, pierwszej konspiracyjnej organizacji zbrojnej Polskiego Państwa Podziemnego, a także Związku Walki Zbrojnej, Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich oraz innych polskich organizacji podziemia niepodległościowego. Stańcie do apelu.
Może niektórych dziwi obecność na dzisiejszej uroczystości naszej parafii Przemienienia Pańskiego na Białogonie. Jednakowoż to właśnie u nas, na Pietraszkach, nieoceniony ksiądz Mieczysław Połoska, proboszcz białogoński, ukrywał 150 ocalonych z Powstania Warszawskiego. Warto i o tym pamiętać. Dzisiaj stajemy do wspólnej modlitwy w intencji żyjących powstańców warszawskich oraz w intencji poległych, pomordowanych i zmarłych żołnierzy i osób cywilnych.
Super. Teraz się ustawimy ładnie.
To jest przyszłość narodu tu stoi.
Chodźcie, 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 teraz ładnie się przeżegnamy i pokłonimy się. No. No, pokłonimy się ładnie. Super, brawo dla was. Super robota. Idziemy.